Cześć Wam. Mam tutaj odkurzacz Zelmer odessy. Odkurzacz nie działa. Żona zgłosiła. Nie działa. Zrób coś. Kup nowy najlepiej. Oczywiście. Myślę, spoko, 4 lata gwarancji. Szukam papierów i zgadnijcie. 4,5 roku i oczywiście odkurzacz zepsuty. Nic z gwarancji. No i dzisiaj spróbuję go naprawić, no bo przecież nie pobiegnę do sklepu w sobotę wieczorem szukać odkurzacza. Nie wiem, co się zepsuło, ale na początek postanowiłem sprawdzić opór. No i faktycznie tutaj w ogóle widać, że tam nie ma przejścia. Więc podejrzewam, że pewnie coś z tym zwijaczem, albo kabel jest uszkodzony na którymś tam poziomie, albo na końcu, przy połączeniu, no sprawdzimy. Dla porównania pożyczyłem drugi odkurzacz sąsiada. No i zobaczcie. Widzicie? Widać, że jakiś opór jest. O. Więc podejrzewam, że coś będzie z kabelkiem. No i tak, udało się to rozebrać. Tutaj mamy silnik, tutaj mamy zwijacz. I prawdopodobnie, nie wiem, czy to będzie widać, problem jest o tutaj, czyli przy podłączeniu kabli zasilających. Więc muszę wyjąć ten zwijacz i wtedy zobaczymy, czy faktycznie to, co podejrzewałem, jest uszkodzone. To jest najczęstsza przyczyna awarii. No dlatego warto to od tego zacząć. O, i teraz mam zwijacz na wierzchu. I teraz uwaga. Tutaj mam wyprowadzone dwa przewody, tak, które idą nam z zasilania z gniazdka. Muszę trochę przestawić kamerę, żebyście widzieli. O, tutaj mam wtyczkę, tak? I teraz uważajcie, miernik ustawiam na ciągłość, tak? Czyli piszczy, gdy jest przejście. I teraz tak.
Jest przejście, tak? Czyli jeden przewód ma ciągłość, jest sprawny. I sprawdzam drugi. I nie ma. To znaczy, że muszę tutaj rozebrać właśnie tą część, ten element tutaj. I prawdopodobnie tam jest coś uszkodzone, nie ma przejścia. Największym problemem jest wyjęcie tego tutaj elementu z całego zwijacza. Na początek wyciągam wsuwki. O. I teraz spójrzcie. Tutaj są blaszki takie, które dotykają tych pierścieni. I trzeba te blaszki odsunąć, tak żeby nie dotykały tego elementu tutaj plastikowego. I wtedy wysuwamy to do góry. To jest jedna z najtrudniejszych operacji. Wygląda tak dość prosto, ale no niełatwo to wyjąć. Słuchajcie, szarpałem, dłubałem i to jest naprawdę trudno jest tutaj wyjąć w tym modelu, ponieważ tutaj trzeba jednocześnie rozchylać te dwie części tak, żeby ten sworzeń w środku puścił. I powiem Wam, że trochę sporo tutaj musiałem się namęczyć, żeby to w końcu wyciągnąć. Przy okazji wyjąłem już wcześniej ten drugi pierścionek. Gdzieś mi uciekł. Słuchajcie, wyjąłem stąd tutaj tą część, bardzo się namordowałem i się okazuje, że całkowicie niepotrzebnie to zrobiłem. Ponieważ gdy mierzę ciągłość między tymi blaszkami, to są dwie blaszki takie, jedna i druga. O, jest i jedna, i druga. I mierzę to do wtyczki, to jedna z nich nie ma ciągłości. Co znaczy, że prawdopodobnie kabel w którymś miejscu jest uszkodzony. Więc najłatwiej będzie albo podmienić kabel, albo znaleźć to uszkodzenie i po prostu naprawić je. Podważając tutaj ten zatrzask, tutaj możliwe jest wtedy wyjęcie końcówek i możemy teraz sobie dokładnie obejrzeć i przemierzyć. I ogólnie przeniesienie zasilania ze zwijacza, tak, odbywa się właśnie przez to, że spójrzcie, nawet jak obracamy sobie tak zwijaczem i sobie na różnej długości kabel ustawiamy, to i tak ciągle mamy zasilanie, ponieważ te pierścionki tutaj przenoszą ten napęd, zasilanie. <laughs> Słuchajcie, nie miałem ciągłości na kablu, tak? Obcięłem ostatnie pół metra, czyli tutaj, gdzie najczęściej przy odkurzaniu załamujemy, tak? No bo oczywiście brakuje kabla, więc to załamujemy. W tym miejscu ten kabel jest najbardziej wyeksploatowany. Tutaj też gdzieś pod drzwiami, tak? Możemy go przyciąć. On jest ogólnie bardzo, to jest bardzo cieniutki kabel. Bardzo cieniutki. I on tutaj najczęściej, zobaczcie, jakie włosy. I on tutaj najczęściej ulega uszkodzeniu. Obciąłem jakieś tam niecałe pół metra. I teraz, gdy sprawdzam sobie ciągłość, spójrzcie, tutaj nie miałem enki. W tej chwili już ją mam. Dla pewności sprawdzam drugą żyłę. Wygląda na to, że w ogóle te wszystkie moje, tak niepotrzebnie to rozbierałem. Myślałem, że tutaj jest jakiś problem z łącznością, z ciągłością kabla i tych pierścieni tutaj. Na tym połączeniu podejrzewałem, o tutaj. Myślałem, że coś nie łączy. Ale okazało się tak naprawdę, że przełamał się kabel. Wystarczyło obciąć pół metra i bez żadnego rozbierania tutaj założyć drugą wtyczkę za 2 złote i odkurzacz dalej by pracował. W tej chwili będę musiał teraz to wszystko poskładać i założyć tutaj nową wtyczkę i odkurzacz będzie działać. I tak, moi drodzy, okazało się, że wystarczyło obciąć, nie wiem, jakieś pół metra kabla końcowego.
Niepotrzebne były wszystkie moje rozbieranie całego tego odkurzacza. No ale przy okazji zobaczyliście, jak wygląda w środku, jak to działa. Więc jeśli macie jakąś taką prostą usterkę, może sprawdźcie po prostu, czy nie jest kabel uszkodzony. Wystarczy obciąć pół metra. Ja akurat założę, mam jakąś starą wtyczkę, która mi tam została z jakiegoś przedłużacza. Jest rozbieralna, dlatego chcę ją użyć, ponieważ oryginalna jest nierozbieralna, a poza tym prawdopodobnie jest tutaj uszkodzona. Gdzieś tu. Nie chcę się jej używać, ryzykować jakichś kolejnych awarii. Więc założę teraz tą rozbieraną wtyczkę i sprawdzę, czy odkurzacz działa. Wtyczka zamontowana. Zobaczcie, nawet zwijak działa. Podpinamy do gniazdka. I uwaga. Jeśli zastanawiacie się, czy dacie radę to naprawić, tak? Taką prostą usterkę, akurat jak ta, to się nie zastanawiajcie. Po prostu pomyślcie o tym, jak wasza żona będzie wdzięczna za to, że naprawiliście jej sprzęt i jesteście bohaterem domu. Yeah! Pełen sukces. Życzę Wam powodzenia. Jak jakieś macie pytania, piszcie w komentarzach.